To tylko się przeżegnać i, i, i na jasną górę. To wirtualny żółwik w takim razie.
No to, to bach. Będziemy się teraz klepać po plecach i będzie słodko pierdząco.
To, to zaparkujmy na chwilę, bo to jest bardzo ważny moment.
Dawaj.
Bo nie daj Boże, jeszcze to był ten brzydki na, na literę M.
Nie mówmy tego. Nie, nie, nie mów, bo wiesz, nie dość, że mówimy o umowach, to jeszcze nie, tego słowa na M nie używamy.
Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Świata Widzianego OkiemKupca.
<laughs> Ja dzisiaj na nietoperza zrobiłem się.
Dziś będziemy... <clears throat> Ty tak na Benny Hilla trochę. <laughs>
<laughs>
Dziś będziemy mieli hamletowskie rozważania. Zawierać czy nie zawierać? Oto jest pytanie. Będziemy rozmawiać o umowach w zakupach. Przygotowując się do tego odcinka, mieliśmy z Jackiem bardzo fajne rozważania, zupełnie przy, na, z przeciwległych biegunów jak Kalisz i Zakopane. E, do czego nas dopro...
Jak Szczecin. <laughs>
<laughs> Do czego nas doprowadzi ta rozmowa, tego nie wiemy. Natomiast Jacek zaskoczył mnie swoją tezą, twierdząc, że umowy są niepotrzebne, a ja zaskoczyłem Jacka tezą, że są niezbędne. Więc zobaczymy, co przyniesie nam ta rozmowa.
No, no, no dobra, no to Łukasz, to, no to w takim razie pytanie, no bo faktycznie jak przygotowywaliśmy się, to mieliśmy trochę rozbieżne zdania, ale ja mam takie wrażenie, że na końcu się spotkaliśmy i się i w Łodzi i być może będzie podobnie tym razem, chociaż faktycznie nie wiemy nigdy, jak to będzie, bo lecimy trochę na, na żywioł.
Jacku,
Łukasz, pytanie w związku z tym do ciebie. Jak ty oceniasz konieczność, przydatność umów do zawiązywania ich z dostawcami w zakupach, z perspektywy zakupowej?
ja uważam, że nie, umowa jest konieczna. Umowa jest konieczna z tego względu, że zabezpiecza wiele ryzyk, które może się pojawić w takiej relacji. Oczywiście no może być tak, że dogadamy coś bez umowy, dogadamy coś na zasadzie relacji, dogadamy coś, co zawsze tak robiliśmy i zawsze działało. No ale historia zna przypadki, które gdyby nie umowa, no to w sądzie kupiec byłby na pozycji przegranej, bo by się okazało, że zawierzył czemuś, zawierzył jakiejś transakcji, która nie została w sposób należyty wykonana, albo w ogóle nie została wykonana, albo dostawca wykręcił jakiś numer. No i nie ma się o co oprzeć, no bo tak naprawdę sięgamy do dokumentów i patrzymy, no mamy tylko zamówienie, nie mamy żadnych innych zapisów, które by nas chroniły, czy, czy pozwoliły egzekwować swoje prawa, swoje żądania, to czego oczekiwaliśmy. Konsekwencje no, mogą być katastrofalne, może być zerwany łańcuch dostaw, może być zatrzymana linia produkcyjna, może nie, może nie, nie mieć alternatyw, jeżeli chodzi o danego dostawcę, bo nie daj Boże, jeszcze to był ten brzydki na, na literę M.
Nie mówmy tego, nie, nie, nie mów, bo wiesz, nie dość, że mówimy o umowach, to jeszcze nie, tego słowa na M nie używamy.
No dobrze.
<laughs> Powstrzymaj się, Łukasz.
Więc <laughs> skutków może być bardzo dużo, więc ja uważam, że należy zabezpieczyć każdą transakcję stosowną umową, która będzie zawierała przynajmniej wyobrażalny, tudzież niewyobrażalny katalog ryzyk, które mogą powstać poprzez daną transakcję.
<laughs> Mhm. Dobra, to ja, to ja tutaj w takim razie po, po, pozwolę sobie wyrazić zdanie odrębne, tak tylko trochę ku dyskusji.
A jakie jest twoje zdanie?
To znaczy umowa faktycznie, no dobrze jak ona jest, natomiast jak jej nie ma. Ja pamiętam kiedyś z jednym z moich pierwszych szefów i zresztą z moim kolegą do, dotychczas, on mówił tak, że dobry kupiec to niezależnie od tego, jak jest umowa, czy jak nie ma, to i tak sprawę wyciągnie. I ja tak też uważam, że te argumenty komercyjne mają zawsze większą wagę niż argumenty prawne. Już wyjaśnię, co mam na myśli, ale przy, przywołam sobie tutaj, kiedyś mieliśmy takiego piłkarza w reprezentacji polskiej, Tomasz Hajto, i on mi się kojarzy z tym, że sędzia jest sędzią, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. I, i trochę tak mi się też widzi właśnie, że my mamy jednak w, w biznesie, podam przykład, załóżmy, że mam umowę, ja akurat to jest przykład z życia mój, który mi się przytrafił. Mam umowę z dostawcą, w której mam kary umowne za niezrealizowanie terminowych dostaw. No i dostawca tych dostaw terminowo nie realizuje, z tym, że teraz tutaj wchodzimy sobie w szczegóły, no bo zamówionych zostało sto w jednym asortymencie, powiedzmy, niech to będzie asortyment A, a w asortymencie B zamówiliśmy dodatkowo pięćdziesiąt, czego nie było w ogóle w umowie, po prostu w trakcie realizacji współpracy stwierdziliśmy, że potrzebujemy dodatkowo jeszcze asortyment B w ilości pięćdziesiąt. No i dostawca dostarcza asortymentu A osiemdziesiąt, asortymentu B pięćdziesiąt i przy pięćdziesiątym i, i potem my kolejny zamawiamy asortyment A, dostawca się spóźnia, a my mówimy, no to sorry mistrzu, teraz będzie kara. I w tym wypadku wydaje mi się, ona jest niezasadna, no bo dostawca i tak dostarczył więcej niż po, początkowo wynikało to z umowy, niż do czego się zobowiązał. My w trakcie później realizacji, a biznes przecież jest bardzo dynamiczny i cały czas się zmienia, zmodyfikowaliśmy zasady współpracy. One potem już nie zostały zapisane w tej umowie, no bo gdzieś tam na mailach, na telefonie, do dostawcy mówisz, to mi przyślij później, to mi przyślij wcześniej, no ale jak się trafi jakiś twardogłowy prawnik, niech będzie, tutaj pozdrawiamy wszystkich prawników i oczywiście bardzo was lubimy, no ale załóżmy teraz taki wchodzi twardogłowy, jajogłowy, mówi, no dobra, dobra, osiemdziesiąt dostarczył, osiemdziesiąty pierwszy się spóźnił, fach, będzie kara. No i w tym wypadku wydaje mi się, że ona jest po pierwsze niezasadna i to jest jeden przykład. Inny przykład.
Okej, tylko teraz to, to zaparkujmy na chwilę, bo to jest bardzo ważny moment, no bo jeżeli masz, jesteś w spółce prywatnej, to możesz sobie tam sam tym zarządzać, czy ty będziesz egzekwował tą karę i narazisz się na stracenie relacji z dostawcą, czy też nie.
No. Dawaj.
Czy to ci się opłaca, czy to ci się nie opłaca.
Mhm.
Być może on w zamian będzie mógł zrobić coś innego albo, albo w jaki, w jakikolwiek inny sposób, ale jak jesteś w spółce podlegającej Skarbowi Państwa, no to nie masz wyboru. No jeżeli ty wiesz, że należy ci się kara, a tej kary nie wyegzekwujesz, to możesz zostać posądzony o narażenie spółki na, czy Na, na niegospodarność, tak.
To, to idziesz w pasiaki.
No, być może w pasiaki nie, ale wiesz, no jest to taki, taki duży zgrzyt. Jeżeli jesteś w spółce podlegającej Skarbowi Państwa, nie masz wyboru, no musisz egzekwować tą karę, bo możesz być posądzony o działanie na szkodę spółki. No, no nikt nie chce mieć takiego zarzutu.
Mhm. No nie, nie, to, to oczywiście to są pewne ryzyka w ogóle nawiązywania współpracy z, ze spółkami państwowymi według mnie, bo tam bardziej regulamin i tam właśnie tych relacji nie możesz nawiązać. Bo do czego ja zmierzam? Ja się, ja się chcę odnieść do tego, co nazywamy w biznesie często sustainability, czyli trwałość biznesu i ona dotyczy w dużej mierze właśnie stabilności relacji biznesowych, stabilności dostawców, więc my wyszukujemy dostawców, którzy mają określone zdolności, możliwości. W nowomowie korporacyjnej nazwalibyśmy to capabilities, czyli właśnie zdolności do czegoś, do wytwarzania jakichś produktów dla nas, do jakichś innowacji. I jak z tym kimś pracuję, to ta umowa, ona nie jest w stanie spisać wszystkich aspektów tej współpracy. Bardziej umowę widzę tutaj na potrzeby, kiedy mamy dużo tego biznesu, różne jednostki biznesowe kupują od tego samego dostawcy. Mamy umowy globalne albo regionalne i wtedy spisujemy ten S L A, znowu nomenklatura zakupowa, spisujemy ten Service Level Agreement, spisujemy sobie zakres tej współpracy, jaki tam będzie, ogólne warunki współpracy, terminy realizacji, M O Q i tak dalej, żeby to było ustalone. I to jest ważne, ja jestem za tym jak najbardziej, żeby to było. Nawet kary umowne też spoko. Natomiast ja tutaj chcę powiedzieć, że moje podejście się do tego dosyć mocno zmieniło na przestrzeni lat, bo piętnaście lat temu, jakbyś mnie spytał, umowa bez kary umownej, dla mnie to po prostu była nie umowa, to może sobie to powiesić nad kominkiem i oglądać i nie ma to żadnej wartości. Obecnie natomiast uważam, że te kary umowne, one już nie mają aż takiego dla mnie większego znaczenia, bo właśnie o wiele większe znaczenie dla mnie ma ta relacja z tym dostawcą i to nie w rozumieniu, że będziemy się teraz klepać po plecach i będzie słodko pierdząco przy stole wigilijnym, <laughs> tylko bardziej na zasadzie, że ja mam w tobie partnera, z którym będę pracował następnych dziesięć lat. I w związku z czym, jeśli ty mi teraz wywinąłeś jakiś numer, drogi dostawco, to nieważne, czy ja mam z tobą umowę, czy ja jej nie mam, to ty ten numer po prostu musisz teraz naprawić. W ramach tych dobrych relacji, tej dobrej współpracy. Jeśli tego nie zrobisz, no to dla mnie to jest sygnał, że to nie, że to nie jest już trwała współpraca i trwała relacja, tylko nam coś tutaj się nie klika, niezależnie od tego, czy ta umowa jest, czy jej nie ma.
Mm. Z biegiem lat jest tak, że spółki zaczęły dbać bardzo mocno o wartość swojej marki, o P R, o, o to, jak są postrzegane.
<laughs>
Taka sytuacja, gdzie z partnera stajesz się nagle wrogiem, może ci bardzo mocno zaszkodzić. W tej chwili w mediach społecznościowych możesz naprawdę wiele zrobić i takiemu dostawcy bardziej zaszkodzić niż tymi karami umownymi tak naprawdę, nie?
Mhm. No a poza tym jest to nieprofesjonalne jakieś tam i koniec końcem, no nie chcemy się uwiązać na długo właśnie z kimś, kogo uznajemy za nieprofesjonalnego, więc znowu ta trwałość tego biznesu.
Mhm. Mhm.
Ja mam też takie doświadczenia swoje, gdzie na przykład Dostawca dał ciała i było zasadne naliczenie kar, natomiast umawialiśmy się, że dobra, ja tych kar tutaj nie naliczam, w zamian za to ty mi zrobisz coś innego, czyli w pewnym sensie jakaś tam rekompensata była. Kiedyś miałem inną sytuację, na przykład, gdzie nie miałem umowy w ogóle, to, to podam wam taki przykład.
Mhm.
Mam, nie miałem umowy, robię aukcję elektroniczną, mój aktualny dostawca tą aukcję wygrywa i wygrał to o włos, dosłownie, bo to, to była bardzo fajnie zrobiona aukcja, tam było kilku dostawców, przebijali się dosłownie o grosz i na końcu mój aktualny dostawca wygrał. Natomiast następnego dnia do mnie dzwoni i mówi: panie Jacku, bo nas to jednak tam trochę no, przesadziliśmy, emocje nas tutaj poniosły, wzięliśmy wzięły górę, my, ja, jak ja sobie to przeliczyłem, to ja nie jestem w stanie zrealizować tego kontraktu, tej umowy zgodnie z tymi warunkami cenowymi, które wygrałem. I dla mnie to była sytuacja strasznie niekomfortowa, no bo co ja mam teraz zrobić? Ja mam iść teraz do tego drugiego dostawcy, który był drugi w tej aukcji i powiedzieć: dzień dobry, to teraz będziesz dostarczał.
Mhm.
No przecież jakby wyglądała moja wiarygodność? On by uznał, że ja jestem, że to ja byłem tym pierwszym sobie na zająca i tylko, no więc cała wiarygodność do aukcji, do, do mnie jako do kupującego, znowu do trwałości jakiejś relacji biznesu, do profesjonalizmu leży w gruzach. No więc ja się odwołuję do tego mojego dostawcy, który wygrał i mówię: słuchaj mistrzu, no sorry, ale jeżeli ty tak stawiasz sprawę, że jednego dnia składasz ofertę i wygrywasz o włos, drugiego ją wycofujesz, no to jak ty sobie wyobrażasz współpracę za pół roku, za rok, za dwa, skoro twoja wiarygodność w tym moment, momencie dla mnie jest co najlepszym wypadku wątpliwa i bez umowy dostawca, wiesz.
Mhm. Mhm. Ale znowu, znowu jest to, <laughs> o czym mówiliśmy, czyli jeżeli jesteś w spółce prywatnej, możesz sobie na to pozwolić na zasadzie, co ty sobie wyobrażasz.
Mhm.
Będąc w spółce z kapitałem Skarbu Państwa, nie masz takiej możliwości. To znaczy, no jeżeli nie masz podstaw do odrzucenia oferty, to jej nie możesz odrzucić, to po pierwsze, a po drugie, nawet jeżeli ten dostawca ci się wy, wycofa z, ze złożonej oferty, a nie miał na przykład, nie było wymogu złożenia wadium w przetargu, no to sorry, to się po prostu może wycofać i tyle. No jeżeli nie mamy umowy, jeżeli mamy umowę, no to już jest zupełnie inna sytuacja, bo wtedy nie tak łatwo się jest wycofać.
No tak.
Ale gdyby tej umowy nie było, a ten przetarg zakończył się jakimś tam wynikiem, dochodzimy do momentu realizacji zamówienia, a tu się okazuje, że dostawca mówi, nie, ja się jednak przeliczyłem, nie? To ja się wycofuję. To gdybym ja tego dokumentu umowy nie miał, no to niestety byłbym bardzo, w bardzo trudnej sytuacji.
Mhm. Chapeau bas dla wszystkich kupców zamówień publicznych, naprawdę jesteście MacGyverami dla mnie, jeśli <laughs> się poruszacie w tych, w tych meandrach przepisów i bez możliwości właśnie takiego komercyjnego trochę, bo ten mój punkt widzenia, który tutaj chcę wyciągnąć, on jest taki właśnie bardzo komercyjny, że ta siła argumentów komercyjnych, ja będę z tobą pracował teraz, za rok i za dwa i za trzy i to będzie miało wartość komercyjną, handlową, biznesową dla ciebie, jeśli ty się teraz dla mnie zachowasz też w porządku.
Mm.
No jeżeli ja tym argumentem nie mogę się posłużyć, no bo jednak muszę się posłużyć bardziej sformalizowaną formą współpracy, gdzieś tam opartą o regulamin, o przepisy, no to faktycznie chapeau bas.
Mhm. Wielokrotnie, Jacek, w naszych rozmowach podkreślaliśmy, jak ważna jest relacja z dostawcą i ona jest cholernie ważna. I to, to, jest, to są właśnie przykłady tego, gdzie ta relacja działa i jak ona działa.
Mm.
I no niestety wielu kupców z zamówień publicznych może tylko sobie o tym pomarzyć, żeby mieć taką relację, żeby móc działać po partnersku, żeby mieć ten komfort, że komuś nie, nie będzie opłacało się stracić wizerunku, stracić tej, tej relacji partnerskiej, nie? A tutaj działają na przepisach, na suchych faktach, więc no nie ma, nie mają pola do do zarządzania do, do, dostawcami właśnie w sposób relacyjny.
Mhm. Od deski do deski jest, jest regulamin. Mhm. Moje zdanie jest takie, że w ogóle właśnie to ja uważam, że te umowy też warto spisywać, przy czym w takich właśnie sytuacjach, kiedy mamy więcej fabryk, więcej zakładów, więcej krajów, więcej interesariuszy, których ta umowa dotyka, po to właśnie, że spiszemy sobie ten zakres, ogólne warunki współpracy i terminy realizacji, M O Q i tak dalej, i potem rozdystrybuujemy to i każdy wie, jaki jest ten fundament.
Mhm.
Natomiast nie sposób jest spisać wszystkich możliw-, wszystkich sytuacji, które tam będą i bardzo skrupulatnie się tej umowy trzymać.
Tak.
Nie?
Tu, tu dochodzi jeszcze aspekt obiegu dokumentów w firmie, bo może się okazać, że jeżeli ustawisz sobie pewien próg istotności, i to jest, to jest bardzo fajny mechanizm, że ustawiasz próg istotności dziesięć, dwadzieścia, sto tysięcy i do tego progu nie masz wymogu zawierania umowy w firmie, to bardzo mocno przyspiesza sam proces zakupowy, bo nie masz akceptacji prawnej, finansowej, trzech tysięcy podpisów na tej umowie, tylko działasz na bazie zamówienia albo nawet czasem maila, więc to jest zupełnie inny komfort pracy, bardzo mocno przyspieszający proces zakupowy.
Świetna,
Ale trzeba wziąć też pod uwagę, że trzeba ten pewien pułap zabezpieczyć, bo powyżej pewnego progu istotności, no jak się cokolwiek wydarzy, to cholera jasna, bez tej umowy to tylko się przeżegnać i, i, i na jasną górę.
świetna uwaga. <laughs> Zamknąć oczy i lecimy. No to tutaj świetna uwaga, mistrzu, to tu pełna zgoda, bo to jest do-, dobry taki tip, wydaje mi się, taka, taka porada praktyczna, że można sobie ustawić kwotę na przykład, nie wiem, sto tysięcy, do której nie trzeba mieć umowy, ale powyżej już jakiejś konkretnej kwoty, kiedy już wchodzimy w bardziej poważny zakup, no to ta umowa wtedy dobrze, żeby była rzeczywiście, żeby uniknąć tego, wiesz, dobra, nie wiem, o co chodzi, lecimy, nie?
<laughs> No. Ja myślę, że tutaj aspektów samej umowy już nie, nie, nie ma co omawiać, bo to każdy musi sobie przewartościować, co jest największym ryzykiem, które chce zabezpieczyć przez taką umowę.
Ślepo.
I tu kupiec powinien być bardzo aktywny w, ty, w tym obszarze, zorientować się na ryzyka, jakie ryzyka mogą wystąpić, jakie, jakie mogą wystąpić potencjalnie, jakie są bardzo realne i te punkty umowy zabezpieczyć.
Mhm.
Znowu, z drugiej strony, jeżeli będzie próbował w, w umowie to zabezpieczyć, to może się spodziewać tego, że oferta będzie droższa, a więc umowa będzie droższa. No ale to już kwestia wyliczenia, co nam się bardziej opłaca, na jakim poziomie jest ryzyko. Natomiast tak?
No i mamy jeszcze jeden temat, i mamy jeszcze jeden temat, ten, o którym też w przygotowaniu podjąłeś, że co w sytuacji, kiedy dostawca mówi, jak ja mam, jak ja mam podpisać umowę, to ja nie wchodzę w ten deal, bo może się okazać, że ja nie będę miał surowca, ja nie będę miał komponentu, ryzyko dla mnie niewywiązania się z tego jest bardzo wysokie, więc ja się wycofuję.
Mhm.
I wtedy ty wspominałeś o tym, to może powiedz.
<laughs> A to powiem.
A to powiedz.
<laughs> A to powiem.
Namówiłem cię.
Dziękuję. Słuchaj, wiesz co, ja, ja to widzę tak, jeżeli chodzi o rynek i to, i to, i to mówię w tej chwili jako zamawiający publiczny sektorowy. Coraz częściej spotykam się z sytuacją, że wahliwość, niestabilność rynku i cen i, i, i zerwane łańcuchy dostaw powodują, że dostawcy mówią umowa, nie, nie będę zawierał umowy. Tam jest zbyt dużo ryzyk dla mnie, żebym ja zawarł taką umowę. Ja znajdę sobie, nawet sprzedam może trochę taniej, albo szybciej, albo po prostu rozdrobnię te, te dostawy, ale i tak to sprzedam. Natomiast jeżeli ja mam ryzykować zawarciem umowy z tobą i mieć z tyłu głowy wysokie kary, gdzie wiem, że to jest dla mnie cholerne ryzyko, to sorry, ale ja ci tego nie dostarczę. W związku z tym albo dajesz mi zamówienie i tyle, i ja ci je potwierdzę i ja ci to dostarczę, albo ci tego po prostu nie dostarczę.
Mhm. No i tutaj, jak wiesz, dla mnie to też nie jest kwestia takiego złej woli dostawcy albo bycia po prostu niedobrym, tylko po prostu dostawca sam mówi, ja, jak ja mam się podpisać pod karami umownymi, że coś dostarczę, podczas gdy sam do końca nie wiem, czy będę w stanie się wywiązać z tego, do czego się zobowiązuję, to ja mogę takiego ryzyka nie chcieć podejmować. No ostatnie dwa lata przede wszystkim, teraz się trochę zmienia, ale ostatnie dwa lata takie właśnie były i dla mnie tak, wiesz, jeżeli jest popytu dużo, a podaży mało i ja mam tę podaż, to ten sprzedawca sprzeda to tam, gdzie jest mu najłatwiej, najwygodniej, najszybciej, nie musi podejmować ryzyka. Z jednej strony to będzie w ogóle kwestia umowy i kar umownych na przykład, które by musiał wziąć na klatę, ale z drugiej strony to jest często też, że papierologii po prostu nie będzie miał, no nie? Nie musi się z prawnikami, z, z procesem akceptacyjnym, często tych załączników do załączników, jakieś jeszcze składać formularzy, dokumentów.
Mhm.
Po kiego mi to? Jak ja mam tutaj kolejkę klientów, którzy stoją z gotówką, mówią, płacą, panie ładuj i jest załatwiony temat, nie? I co wtedy kupiec ma zrobić? Moja opinia jest taka, jak mam nie mieć towaru albo nie mieć umowy, no to wolę mieć towar bez umowy. Po pierwsze wolę mieć towar z umową, chociaż mówię, tutaj mam to podejście Tomasza Hajta, ale wolę mieć towar z umową. Po drugie wolę mieć towar bez umowy, a po trzecie nie chcę nie mieć ani towaru, ani umowy, bo, <laughs> bo co mi kupiec taki?
Mhm. Tak, ale znowu druga strona medalu, myślę, że po czwarte oszacuj ryzyka, bo jeżeli te ryzyka wskazują na to, że lepiej mieć towar, nie wiem, droższy, ale, ale z umową, niż mieć towar tańszy bez umowy, ale na ogromnych ryzykach, no to już zostawiamy wagę i oszacowanie tego indywidualnie.
No tak. To jest z całą pewnością. Ta umowa też ma zabezpieczać nasz, nasze ryzyka i, i, dost-, i chcemy, żeby dostawca nam coś zrealizował. Dobra. Whatever.
<laughs> Jacek skończył jak zwykle elokwentnie.
<laughs>
<laughs> Nie doszliśmy w sumie do konsensusu, czy zawierać, czy nie, no to, bo to jest na, na tyle rozległy temat i na tyle wielopunktowy, że pozostawiamy tutaj do twojej oceny, do, do państwa oceny indywidualnej. Natomiast warto pomyśleć o tym, o czym tutaj rozmawialiśmy, bo jak wychodziliśmy od tej rozmowy, to wychodziliśmy z punktu widzenia bardzo stanowczego. Nie zawierać albo zawierać, a w toku tej dyskusji no, Pokazało się, że to nie jest takie wcale ani czarne, ani białe, tylko bardzo dużo ma odcieni szarości.
No ja, ja bym, ja chyba myślę, że może jednak, Łukasz, mamy tutaj takie porozumienie, bo chyba co do zasady zawierać. I ja się z tym też, ja się też z tym zgadzam, co do zasady zawierać, po to, żeby zidentyfikować te ryzyka.
Tak, tak, tak.
Zresztą w każdej kategorii zakupowej będą zupełnie inne zapisy, bo i w I T będzie co innego, w marketingu co innego, w innych indirektach co innego, w directach surowcowych co innego, w zależności od jakiego, co, co to jest za surowiec, to też będzie co innego. Więc i co do zasady zawierać. Natomiast te komercyjne aspekty takiego pozycjonowania na osi siła, słabość relacji w rozumieniu nie tylko interpersonalnej, ale komercyjnej siły zakupowej mają według mnie pierwszeństwo nad umową i o, o tym też warto pamiętać, że nawet bez umowy my jesteśmy w stanie wyegzekwować i reklamacje, i jakieś tam odszkodowania i kary umowne za, znaczy właśnie nie umowne, ale jakieś odszkodowania za niezrealizowanie dostaw, nawet nie mając umowy, po prostu zwyczajnej siły komercyjnej.
Mhm. No to co? To wirtualny żółwik w takim razie.
No to, to bach. <laughs> Oko. <laughs> To, to co?
Tak jest.
To, to dziękujemy Wam bardzo serdecznie za to, że spędziliście z nami kolejny czas w kolejnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca i widzimy się za tydzień.
Okiem kupca.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Cześć. Jako spółka prywatna możesz sobie wypracować rela-
Ja Cię słyszę dobrze, nic nie zerwało, po prostu przestałeś gadać. Halo mistrzu. Łukasz? Ojciec, jesteś tam?